Witam wszystkich na kanale Carpathian Hot-Tubs. Dzisiaj opowiem o bali hybrydowej. Balia hybrydowa, czyli połączenie bali z piecem na drewno i grzałką elektryczną. W tym przypadku grzałka ma trzy kilowatogodziny. Fajne rozwiązanie dla osób, które chcą korzystać w weekendy. Rozpalamy w piątek piecem na drewno, po dwóch, dwóch i pół godzinach wodę mamy już gorącą, możemy korzystać. Po skorzystaniu wygaszamy piec i włączamy podtrzymanie elektryczne. Przez kolejne dni, sobotę, niedzielę, wodę mamy czystą, ciepłą, możemy w dowolnej chwili wejść i skorzystać. Ważną kwestią przy takim rozwiązaniu jest użycie filtra, ponieważ oprócz tego, że czyści nam wodę, bo co nam z ciepłej wody, jeżeli jest brudna, ale jego drugą funkcją jest to, że wyłapuje wszystkie zanieczyszczenia, które mogłyby się dostać do grzałki i spowodować jej uszkodzenie, nawet przepalenie. Kolejną ważną rzeczą w takich baliach, gdzie używamy grzałki elektrycznej, jest izolacja. W naszym przypadku izolacja jest matami termicznymi, które w odróżnieniu do piany natryskowej nie izolują wyłącznie niecki, ale też tą przestrzeń pomiędzy niecką a balią. Czyli mamy zaizolowane też pompy, grzałki czy węże. Podsumowując, balia z podtrzymaniem elektrycznym jest to bardzo wygodne rozwiązanie, a szczególnie jeżeli korzystamy w weekend i chcemy mieć w każdej chwili ciepłą, czystą wodę. To wszystko. Dziękuję.